Tego dnia padało tak, jakby samo niebo płakało. Adam Nowacki stał w milczeniu przed marmurowym nagrobkiem swojego syna. Deszcz spływał po jego płaszczu, a w dłoni trzymał bukiet białych róż, ulubionych Michała. Minęły już dwa lata, odkąd wypadek samochodowy zabrał mu jedyne dziecko. A mimo to za każdym razem, gdy tu wracał, czuł się tak samo bezsilny jak tamtego dnia. Był człowiekiem sukcesu, właścicielem dużej firmy budowlanej, znanym w mieście z elegancji i chłodnego profesjonalizmu. Ale przy tym grobie nie było w nim nic z milionera. Był tylko ojcem, który nie zdążył powiedzieć ale że przepraszam. Ich ostatnia rozmowa skończyła się kłótnią. O to, że Michał chciał się ożenić z kimś nie z ich świata. Adam pamiętał swoje słowa aż za dobrze. Z kobietą bez nazwiska i pieniędzy chcesz wiązać przyszłość? Zastanów się, synu. Michał wyszedł wtedy, trzaskając drzwiami, i już nigdy nie wrócił. Teraz Adam codziennie żałował tych słów. Wiedział, że nie naprawi już przeszłości. Ale tego dnia miało wydarzyć się coś, co odmieni jego życie po raz drugi. Kiedy składał kwiaty, usłyszał cichy szloch. Spojrzał w bok. Kilkanaście metrów dalej, pod starym dębem, siedział mały chłopiec. Mógł mieć może sześć, siedem lat. Miał przemoczone spodnie, zbyt duży sweter i kaptur, spod którego wystawały mokre, ciemne włosy. W dłoniach ściskał mały samochodzik i wpatrywał się w świeży grób. Adam poczuł coś dziwnego, niepokój i współczucie jednocześnie. Podszedł powoli. Hej, wszystko w porządku? Zapytał cicho, by nie przestraszyć dziecka. Chłopiec podniósł głowę. Miał duże, brązowe oczy i twarz tak delikatną, że przez chwilę Adamowi zabrakło tchu. Było w niej coś znajomego. Mama już nie wróci, wyszeptał chłopiec. Pan Bóg ją zabrał. Adam zamarł. To grób twojej mamy? Chłopiec skinął głową i wskazał na tabliczkę. Adam spojrzał. Anna Zielińska, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zielona świeczka przy grobie ledwo się tliła, a obok leżał mały rysunek przedstawiający kobietę i chłopca trzymających się za ręce. A ty masz gdzie wrócić? Zapytał Adam łagodnie. Do cioci, ale ona płacze cały czas. Nie lubi, jak zadaje pytania. Adam przykucnął przy nim. Jak masz na imię, chłopcze? Michałek. To imię uderzyło go jak piorun. Poczuł, jak serce bije mu szybciej. Michałek, tak jak mój syn, powiedział półgłosem. Piękne imię. Chłopiec tylko wzruszył ramionami i znów spojrzał na grób.
Mama mówiła, że tata był dobrym człowiekiem, że odszedł, zanim się urodziłem. Ale ja i tak go lubię, nawet jeśli go nie znam. Adam poczuł, że nogi ma jak z waty. Twój tata! Urwał, bo w gardle zawiązał mu się supeł. Jak się nazywał? Nie wiem. Mama mówiła tylko, że był, że był kimś, kto bał się powiedzieć prawdę. Przez chwilę żaden z nich się nie odzywał. Deszcz stukał o nagrobki, a wiatr szumiał między drzewami. Adam patrzył na chłopca, a im dłużej to robił, tym bardziej widział w nim swojego syna. Ten sam kształt ust, to samo spojrzenie, nawet sposób, w jaki ściskał zabawkę w dłoni. Wtedy coś w nim pękło. E, Michałku, a twoja mama mówiła ci coś o twoim tacie przed... Zanim odeszła? Chłopiec skinął głową. Powiedziała, że kiedyś go spotkam i że jak już go znajdę, to on będzie wiedział, co zrobić. Adam poczuł, że brakuje mu powietrza. Spojrzał na nagrobek, potem na chłopca. To nie mógł być przypadek. Stał tak w ciszy, z sercem bijącym jak młot. Nie wiedział jeszcze, że tego dnia odkryje prawdę, która na zawsze zmieni jego życie. I że ten mały chłopiec, mokry od deszczu i łez, jest ostatnim śladem po jego synu. Nie przypuszczał też, że w tej chwili los oddaje mu drugą szansę. Szansę, której nie zdążył dać własnemu dziecku. Adam długo stał przy tym grobie, nie mogąc oderwać wzroku od chłopca. W głowie kłębiły mu się myśli, wspomnienia, strach. Każde słowo, które Michałek wypowiedział, brzmiało jak echo dawnego życia jego syna. Michałku, gdzie mieszka twoja ciocia? Jazanen zapytał łagodnie. Niedaleko, za kościołem, w tym małym domu z niebieskimi drzwiami. Chłopiec wytarł nos rękawem. Ale ona mówi, że nie możemy długo tam zostać, bo nie ma pieniędzy. Adam skinął głową. Deszcz wciąż padał. Wiatr niósł mokre liście. W jego sercu rosło przekonanie, że to nie przypadek. Coś, czego nie potrafił jeszcze nazwać, kazało mu działać. Chodź, odwiozę cię, zaproponował. Michałek wahał się, lecz po chwili zaufał. W samochodzie siedział cicho, obserwując przez okno światła mijanych domów. Kiedy dojechali do małego budynku z niebieskimi drzwiami, Adam zapukał. Drzwi otworzyła kobieta około czterdziestki, zmęczona, z zaciśniętymi ustami. Michałek, gdzieś ty był? Krzyknęła, a potem zauważyła Adama. A pan to kto? Pomogłem mu na cmentarzu, odpowiedział spokojnie. I płakał przy grobie. Kobieta westchnęła ciężko. Nie powinien tam chodzić sam, ale ucieka, kiedy tylko może. To trudne dziecko, dużo przeszło. Adam przyjrzał jej się uważniej. To pani jest jego ciocią? Tak, Anna była moją młodszą siostrą. Zmarła nagle miesiąc temu. Serce. W jej oczach pojawiły się łzy. Sama go wychowuje, ale to nie jest proste. A jego ojciec? Zapytał cicho. Kobieta zawahała się.
Zginął wcześniej. Nigdy nie zdążyli się pobrać. Ona niewiele mówiła, ale wiem jedno. On pochodził z bogatej rodziny. Anna bała się, że ją odrzucą. Adam poczuł, jak serce mu zamiera. Jak się nazywał? Michał. Michał Nowacki. Te słowa uderzyły go jak grom. Świat zawirował. Wszystko nagle złożyło się w całość. Imię chłopca, spojrzenie. To, że los zaprowadził go właśnie tamtego dnia na cmentarz. Cisza wypełniła pokój. Ciocia patrzyła na niego niepewnie. Zna pan go? Adam usiadł na krześle, szukając oddechu. To był mój syn. Kobieta otworzyła szeroko oczy. Boże, więc to pan... Nie wiedziałem, wyszeptał Adam. On nigdy mi o niej nie powiedział. Kłóciliśmy się. Myślałem, że to młodzieńcza fascynacja. Nie wiedziałem, że kochał ją naprawdę. Ciocia usiadła naprzeciwko, ściskając dłonie. Anna była dobra, skromna. Kiedy dowiedziała się o ciąży, chciała mu powiedzieć, ale wtedy wydarzył się wypadek. Nie zdążyła. Mówiła, że może to i lepiej. Że jego rodzina nigdy by jej nie zaakceptowała. Adam poczuł, jak coś w nim pęka. W oczach stanęły mu łzy, których nie umiał już powstrzymać. Wstał, podszedł do Michałka, który siedział w kącie, bawiąc się cicho swoim samochodzikiem. Michałku, powiedział, klękając przed nim, ja znałem twojego tatę. Był bardzo dobrym człowiekiem i wiesz, miał takie same oczy jak ty. Chłopiec uniósł wzrok. Naprawdę? Naprawdę, odpowiedział Adam głosem drżącym, ale ciepłym. Wtedy Michałek wstał, podszedł i nieśmiało objął go za szyję. Adam zamarł, a potem odwzajemnił uścisk. Poczuł, że po raz pierwszy od dwóch lat oddycha naprawdę. Ciocia wytarła oczy. On potrzebuje kogoś. Nie tylko dachu nad głową, ale rodziny. Wiem, powiedział Adam. I chcę nim być. Patrzył na chłopca, w którym widział nie tylko echo swojego syna, ale też nowy początek. Los odebrał mu jedno dziecko, by w zamian dać drugie, niewinne, zagubione, które potrzebowało miłości tak samo, jak on potrzebował przebaczenia. Tego wieczoru, kiedy wracał do domu, deszcz ustał. Niebo rozjaśniło się lekko, jakby nawet ono odetchnęło. Adam spojrzał w górę i wyszeptał. Michał, dziękuję ci. Wiem, że to ty mnie dziś tam poprowadziłeś. Nie wiedział jeszcze, że ta decyzja wystawi go na próbę. Że zanim stanie się dla chłopca prawdziwym ojcem, będzie musiał zmierzyć się z własnymi błędami, a przede wszystkim z ludźmi, którzy w dobro nie wierzą. Bo nie każdy chciał, by milioner przygarnął dziecko z innego świata.
Proszę, dajcie znać w komentarzach, skąd nas słuchacie. Uwielbiamy odkrywać, jak daleko docierają nasze historie. Od małych polskich miasteczek po najdalsze zakątki świata. Minęły trzy tygodnie od tamtego dnia. Adam przyjeżdżał do Michałka niemal codziennie. Czasem z zabawką, czasem po prostu, żeby go odprowadzić do szkoły czy zanieść zakupy. Chłopiec przyzwyczajał się do niego powoli, ale w oczach miał już to, czego Adam nie widział od śmierci swojego syna. Ufność. Pewnego wieczoru zaprosił ich oboje do siebie. Chciał, by Michałek zobaczył dom, w którym dorastał jego ojciec. Na ścianach wisiały zdjęcia. Młody Michał z dyplomem, Michał z deskorolką. Michał z psem, który od dawna już nie żył. To twój tata, powiedział cicho Adam, pokazując chłopcu fotografię. Michałek dotknął ramki palcami. On był podobny do mnie. Bardzo, odparł Adam z uśmiechem.
I wiesz co?
Też lubił samochody. W tamtym momencie poczuł, że życie znowu ma sens. Nie chodziło o pieniądze, firmę, wpływy. Chodziło o to, by naprawić to, co kiedyś zepsuł, ale świat nie zamierzał mu tego ułatwić. Kilka dni później, gdy Adam przyjechał po chłopca do szkoły, czekała na niego opiekunka społeczna. Panie Nowacki, zaczęła chłodno, dotarły do nas informacje, że próbuje pan zabrać dziecko z opieki rodziny zastępczej. Czy to prawda? Chcę mu pomóc, odpowiedział spokojnie. To mój wnuk. Kobieta uniosła brwi. Nie figuruje pan w żadnych dokumentach. I wybaczy pan, ale ludzie tacy jak pan często myślą, że mogą wszystko kupić. Te słowa zabolały go bardziej niż się spodziewał. Nie chcę nic kupować. Chcę tylko być w jego życiu, powiedział twardo. Zobaczymy, co zdecyduje sąd, odparła chłodno i odeszła. Wieczorem Adam długo siedział w pustym domu. Na stole leżała ramka ze zdjęciem syna, a obok rysunek Michałka. Dom, słońce i dwie postacie trzymające się za ręce. Pod spodem dziecięcym pismem dziadek i ja. Zrozumiał wtedy, że nie może się poddać. Nie po raz drugi. Następnego dnia odwiedził ciocię chłopca. Nie chcę ci niczego odbierać, powiedział łagodnie, ale pozwól mi pomóc. Niech Michałek ma dom, szkołę, przyszłość. Kobieta westchnęła. On już pana kocha, wie pan? Codziennie o panu mówi. Może to znak, że tak miało być. Złożyli wspólnie wniosek o opiekę. Sprawa trwała kilka tygodni. Adam przychodził do sądu jak zwykły człowiek, bez garnituru, bez asystenta. Sędzia długo słuchała, patrząc raz na niego, raz na ciocię. A potem zapytała: Panie Nowacki, dlaczego pan to robi? Dla spokoju sumienia? Adam spojrzał na Michałka, który siedział obok i ściskał jego dłoń. Nie, dla miłości, bo już raz straciłem syna przez własną dumę. Nie pozwolę, by drugi dorastał bez rodziny. W sali zapadła cisza. Sędzia skinęła głową. To wystarczy.
Tydzień później Adam odebrał oficjalne pismo. Przyznaję się panu częściową opiekę prawną nad nieletnim Michałem Zielińskim. Przeczytał je kilka razy, zanim naprawdę uwierzył. Tego samego dnia poszli razem na cmentarz. Niebo było spokojne, ciche, bez deszczu. Na grobie jego syna leżały świeże kwiaty i mały rysunek trzech postaci trzymających się za ręce. Tato, dziękuję, wyszeptał chłopiec. Adam położył dłoń na ramieniu wnuka. To ja powinienem dziękować, bo przez ciebie wiem, że on nigdy tak naprawdę nie odszedł. W drodze do samochodu Michałek podskakiwał w rytm swoich myśli. Dziadku, a jak dorosnę, to też będę miał firmę jak ty? Adam uśmiechnął się szeroko. Możesz mieć, co tylko zechcesz, bylebyś zawsze był dobrym człowiekiem. Wtedy chłopiec spojrzał na niego poważnie. A ty już jesteś dobrym człowiekiem, dziadku. Te słowa były dla Adama jak rozgrzeszenie. Kiedy wieczorem wrócili do domu, zapalił światła i otworzył okno. Po raz pierwszy od dwóch lat nie czuł chłodu, tylko ciepło, takie, które nie pochodziło z ognia, lecz z serca. Usiadł z Michałkiem przy stole, nalał herbaty i pomyślał, że życie czasem zabiera nam wszystko po to, by dać nam coś większego – sens. Bo miłość, nawet spóźniona, wciąż potrafi naprawić to, co złamane. Czasem Bóg nie oddaje nam tych, których straciliśmy, ale przysyła kogoś, kto przypomina, że wciąż możemy kochać. A dobro, które raz zagubiliśmy, potrafi wrócić w najmniejszej dłoni wyciągniętej po miłość. Dziękuję za wysłuchanie. Proszę podziel się swoimi emocjami, wnioskami w komentarzu.